Witajcie. Dzisiejszy film jest czysto techniczny. Chciałem po prostu sprawdzić parę ustawień w kamerach, na motocyklu i z mikrofonem w porównaniu z programem, którym się bawię, łącząc te wszystkie filmy, które od pewnego czasu też lądują na YouTubie. A gdzie się wybieram? Wybieram się pod halę widowiskowo-sportową. Z tego co pamiętam swego czasu Moto S J Z tam się spotykali. W międzyczasie była jakaś jazda i główne spotkanie w Biker Bistro, gdzie między innymi też się wybieram. Docierając pod halę widowiskowo-sportową, coraz większe przeczucie nosiło mnie, że tutaj chyba nie będzie żadnego spotkania z motocyklistami. A co? Odpalam motocykl i jadę dalej.
Biker Bistro. Tutaj też cisza. No to co, czas na kawę w nowych kubkach i jabłecznik. Oczywiście, jak dla mnie w sam raz. Korzystając z chwili tego, że jednak jest cisza i spokój, dopiję sobie spokojnie kawę, w cieniu przede wszystkim.
Dzięki za kawę.
Czego się dowiedziałem od Pawła? A między innymi tego, że właśnie dzisiaj ktoś z Moto S J Z ma mieć urodziny, dlatego i spotkanie motocyklistów jest troszeczkę później.
Cześć wam. Witaj.
Z jednymi się pożegnałem, z drugimi się przywitałem. Siadam na motocykl i jadę do domu. W tej kamerze jeszcze muszę troszeczkę pogrzebać w ustawieniach, żeby pozbyć się szumu wiatru. Pozdrowienia dla motocyklisty. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Proszę też o komentarze pod filmem. No i na razie. Trzymajta się.